Siemano, Kamil z tej strony. Dzisiaj co? Zaczynamy kolejny nowy dodatek Temporal Forces. A zaczniemy od wersji z Iron Leavesem. Zaczynamy i otwieramy tego oto tutaj E T B K. Pierwszy raz chyba w ogóle nic nie oglądałem z tego dodatku. Nie miałem po prostu czasu. Tak sobie tylko wygooglałem na Card Markecie price trendy najdroższych kart. I w ogóle zdziwiłem się, ten dodatek jest taki średnio duży, bo ma chyba około sześćdziesięciu yy, specjali, czyli wiadomo, tych ilustracji, art, alt artów, złot, złotych kart i tak dalej. Zobaczymy sobie najpierw książeczkę. Karty w tym dodatku są względnie drogie. To oznacza chyba jedno, słabo dropią, bo im coś gorzej dropi, tym karty ciężej wyciągnąć i cena jest droga. Wiadomo, nie przekraczają one tam stu euro, ale w pierwszej dziesiątce są karty, dużo kart jest taki siedemdziesiąt, o, pierwszy jest Raging Bolt w ogóle, który kosztuje siedemdziesiąt osiem, to jest najdroższa karta w secie. Walking Wake ma siedemdziesiąt jeden i na trzecim miejscu jest Iron Crown, bo mam tutaj ściągawę, sześćdziesiąt pięć. To tyle, jeżeli chodzi o yy, koszta, jakie są. Jeżeli chodzi o topkę, tak dla mnie najładniejszych kart, to, to oczywiście Raging Bolt to jest najładniejsza karta. Oczywiście ten Walking Wake też jest bardzo ładny. Morty's Conviction to jest najlepszy art dotychczas, jeżeli chodzi o trenerów, bo ja tak wiecie, trenerów to nie za bardzo lubię, więc ten arcik to jest najładniejszy z tych wszystkich. Za to karty złote to jest tragedia. Znowu, znowu te złota mi się nie podobają. Chyba najgorszy to jest ten Iron Leaves. No i co? I co tu jeszcze jest ładnego? O, ten Gouging Fire też jest bardzo ładny. Iron Boulder też jest świetny i Iron Crown. No wszystkie te arty praktycznie są fajne. Te to nie. To też nie. Te mi się w ogóle nie podobają. I z ilustracji, wiadomo, Gastly sztos, a najładniejszą ilustracją dla mnie to jest ten Snom, więc jego bym chciał trafić. Ten Arbok, piękny. Oczywiście jest jeszcze Reuniclus, też bardzo ładny. Ta dwójka, mega sztos, też mi się bardzo podoba. Jeszcze ten Catifly jest bardzo fajny. I Lickitung. No i tyle. Dobra. Wiecie, na co poluję. Także to tutaj szybko.
Mało miejsca. Gogle, protective goggles, goggles, koszulki. O, spoko. Już mam tutaj koda, bo ja w to nie gram. Promka. No, ona jest średnia. Jedna z gorszych, bym powiedział, jak do tej pory. Tu to wiadomo, nic tu nie ma. Przekładki. O, ale przekładki spoko. Fajnie wyglądają. O, uciekła kamera. I dziewięć boosterów. Co my tu mamy na obrazkach? Irona, Raginga, Iron Leavesa, Walking Wake. A to poukładamy już tak, jak jest. Ekstra jest Iron Crown. A wy jak tam? Zbieraliście ten dodatek? Jak go wspominacie? Dropił, nie dropił? Się słyszałem, że okrutnie nie dropił. Zobaczymy, jak tutaj. Chatot, Cottonee, Carvanha. Bardzo ładny arcik. Taka wściekła pirania. Ekans. O, świetny art. Muc Mudsdale. Ciphermaniacs, Kader Breaking. <clears throat> Sawsbuck. O, to jest fajny arcik. I pierwszym reversem jest Rolycoly. Chyba tak to się czyta. I Dunsparce. I zaczynamy od pierwszego E X-a. Gouging Fire. Okej. Tak na rozgrzewkę E X-ik wpadł. No i tutaj energia z kodem. Lecimy dalej. No to niech będzie Iron Crown. Nic nie patrzyłem. Pierwszy raz chyba, jak to dropi, jak nie dropi, bo tak jak wspomniałem, nie było czasu. Snow. O, Pikachu. Te Pikachu ładne im zawsze wychodzą. Scyther tak samo ładny. Także jestem bardzo ciekawy. Iron Treads. O, chyba najlepszy art tego Pokemona. Buddy Buddy. Azumarill. Lati, Latias jako drugi reverse i Whimsicott w wersji Holo. Skodzik. A dobra, weźmy teraz tego. Ale właśnie, patrząc na te koszty tych kart, to może być ciężko.
I Scyther ponownie. Zobaczymy, czy w końcu uda się trafić jedną z droższych kart w danym dodatku. Jeszcze się nie udało. Iron Jugulis. Dziwny Pokémon. Shroomish jako pierwszy reverse. I Bronzor jako drugi. I kolejny E X Farigiraf. Także drugi E X na zachętę. Lecimy po kolei. Tutaj będzie standardowa ścieżka openingu, czyli trzy paki, jedno paki, booster box i jakieś tam dwa dodatki były, dwa boksy, chyba Grafaiai i Armarouge. I jest Landscape w wersji E X. Bang! Udało się. Bardzo ładny arcik, o nim też zapomniałem. A on też jest bardzo fajnym Illustration Rare'em, tak, tak to się nazywało. Tutaj jest Roaring Moon w wersji Holo i kodzik. Super. No, ta też karciuszka jest bardzo ładna. Zapomniałem po prostu o niej wspomnieć. Tak jakoś umknęło. Tak to wygląda. No fajnie, już są trzy dropy. A jesteśmy jeszcze nawet nie na półmetku. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Taki średniak, wiecie, E T B K to trzy, czyli już jakby rzemieślnicza robota została zrobiona. Dropnęła odpowiednia ilość. A wy jak tam w ogóle, co otwieracie teraz? Wy jesteście tam pewnie na bieżąco, nie? Ja to nadrabiam jak się tylko da, ale czasu jest bardzo mało. Okres też chorobowy. Jak dziecko choruje, to się nic nie da zrobić. Jeszcze. Że z tym nagrywaniem ciężko. Nawet powiem wam, spoko, szybko się obrabiało <clears throat> na tej kamerce. Jakoś dużo więcej czasu na razie nie straciłem. Może przetestuję dwa, mam dwa rodzaje w ogóle mikrofonu. Jeden właśnie z telefonu, mam dwa telefony i tutaj ten dźwięk dotychczas był z A pięćdziesiąt. A może po, przerzucę jeszcze później z mojego nowszego telefonu, co nagrywam karty. I dajcie znać, który będzie lepszy.
Tutaj kodzik dla Was i powiedzmy od tego boostera wrzucę dźwięk z drugiego telefonu i dajcie znać, czy pierwszy dźwięk był lepszy, czy teraz, który będzie teraz leciał, jest jeszcze lepszy. Bo ogólnie te dwa są takie i tak średnie, ale no na razie nie mam jakby innej możliwości nagrywania. Electabuzz, ale ładny arcik. Mega mi się podoba. Jeden z lepszych na takich zwykłych karciochach. Krzaki. Girafarig. To wygląda, jakby ten ogon ją gonił. A ona chciała uciec. Okej. Heavy Baton. Misty Energy. Sandy Shock. Krzaki na rewersie. Kotwica na rewersie? Dhelmise. Dhelmise, Dhelmise, Dhelmise. I Iron Valiant Holo. Ok, zostały ostatnie dwa boostery z Walking Wake'iem. Jakoś tak te E T B-ki mi zazwyczaj tak samo dropią. Zawsze takie dwa E X-y, jakaś ilustracja albo E X Full Art i ilustracja. Dunsparce, Num, Pikachu, Explorers, Guidance, Iron Hands, Morty's Conviction. O, fajnie byłoby takiego alt arta trafić. Explorers Guidance jako Ancient Holo, y, Reverse i mister Mime jako Reverse i Raging Bolt jako Full Art. Proszę bardzo. O, jak ładnie dropnęło. To już czwarty drop. Żeby się nie okazało jak ostatnio. Dobre złego początki. Wiecie jak było? W Paradoksie E T B-ki też dropiły. No to jest spoko full art. Ten Pokémon byłby ogólnie mega sztosem, tylko strasznie nie wiem, co to jest, jakaś chmura czy coś, to mi się mega nie podoba, że on jest takie, jakby normalnie mu zrobili tutaj, to by było mega fajne, mega fajna karciocha i w ogóle mega fajny Pokémon, a tak to no, no to mi się akurat to nie podoba, co tutaj powymyślali już. Okej, Dropix i ostatni pack.
Ale E T B zacny. Cztery dropy powyżej jakby średniej. Lycanroc. W ogóle ostatnio widziałem E T B K, gdzie był tylko jeden drop i to był E X Banette ze Scarlet and Violet pierwszego dodatku. To już w ogóle byłem w szoku. Takiej, takiego czegoś jeszcze nie widziałem. I Ekans na pierwszym rewersie, Screamtail jako drugi reverse w wersji Ancient i Feraligatr. Fela, Fera, Feraligatr. Dobra. Okej. Czyli E T B nawet bardzo dobry. Cztery dropy, jeden full art, jeden illustration i dwa eksy. Tak to wygląda. No i promka. W tym materiale to tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego.
Frela, co? Frela, Frela, Frela. A idź pan.